Dziś gabaryt wjeżdża pany, to jest temat wam nieznany, więc rozsiądźcie się wygodnie, posłuchajcie więc suchego rymów mistrza truckerskiego. Gabaryty to robota trudna, można rzec, że nawet żmudna. Rondo robi dwie godziny, robi ciągle dziwne miny, czy się zmieści? Nie wie sam. Pilot woła: dawaj pan, dawaj, masz pół centa jeszcze, dobra, a wysoko ile jeszcze? Dobra, stój, nie przejdziesz panie. Trudne mają więc zadanie. Żeby w nocy transportować wielki towar, nie zwariować, a jak w nocy chcą pauzować, to się muszą denerwować, bo zajęte mają rajki i to wcale nie są bajki. Chodzisz i wyganiasz ludzi, a tam ciągle ktoś marudzi. Długie jest to na sto metrów, trasa sześćset kilometrów, kół dziesiątki, aż nie zliczę, wagi to ja nawet tam nie liczę. Nocą jazda tylko jest, przez to dużo mniejszy stres, kiedy rondo zablokujesz, ludzi mniej tam denerwujesz. Transport ponad normatywny, za to klimat pozytywny, bo kierowcy to kochają i się szybko nie poddają, bo ze stali nerwy mają.